Mała regresja. Zadziwia mnie, po jaką łatwiznę przychodzą ludzie po karty. Tendencję widzę do zadaję pytanie i żądam odpowiedzi. Zamiast wejść głębiej i przeanalizować, dlaczego tak się dzieje, jakie są ku temu przyczyny, co jest w ukryciu podświadomości, jaka droga jest najlepszą, żeby uzyskać pożądany efekt. Chciałabym, żeby tak wyglądały sesje tarota. Żeby móc się zagłębić w sens siebie, zacząć od siebie, zanim uzyskamy odpowiedź tak czy nie, po którą tak często sięgamy. Zdumiewające. Bardzo dla mnie ten fenomen tarotowych czytań. Czy on ze mną będzie? Tak czy nie? I najlepiej tak, żeby wróżka odpowiedziała, bo jak nie, to będę chodzić po innych wróżkach, aż uzyskam pożądaną odpowiedź. Często i takie przypadki bywają. Chodzenie od wróżki do wróżki z tym samym pytaniem kończyć się później może dziwnymi sytuacjami i nie będziemy się i nagle przychodzi dla nas, a nie sprawdza się wróżba. Dlaczego? No właśnie. Uważam, że lepszym byłoby dla ciebie, droga osóbko, drogi przyjacielu, jeśli mogę tak do ciebie mówić, aby znaleźć przyczynę najpierw w sobie, zajrzeć w głąb siebie, przeanalizować, co jest u ciebie w ukryciu, do przerobienia, z jakimi intencjami wychodzisz, czy masz szansę osiągnąć to szczęście w miłości, co w głowie ci siedzi, co masz do przerobienia i jak móc zrobić, by osiągnąć tą miłość, o której tak bardzo pragniesz. Tak samo z innymi przypadkami. Co zrobić? Dlaczego się tak dzieje? A nie krótkie tak i nie. Czy faktycznie to będzie dla ciebie satysfakcjonujące, gdy odpowiedź otrzymasz tak? Zanim postarać się i robić i w przyszłości nie popełniać tych samych błędów, już byś wiedział wtedy, wiedziała, co się dzieje i dlaczego, jaka jest tego przyczyna. A posłuchaj odpowiedzi, po które przychodzicie do wróżki, do mnie, do innych osób z kartami. Jeżeli taka jest twoja droga, nic mi do tego, ale jestem tu dla ciebie, żeby ci podpowiedzieć, służyć radą, odnalezieniem tego punktu zero w sobie, aby móc później wiedzieć, jak nad sobą pracować, w którą stronę uderzać, dlaczego tak się dzieje i co możesz zrobić, żeby temu sprostać, pomóc, <laughs> zweryfikować, tak, a nie suche tak, nie. I najlepiej tu na teraz, bez głębszego zaangażowania w siebie. Najlepiej jak ktoś za mnie to zrobi. <laughs> Praca nad sobą jest to bardzo ważny etap i od tego proszę zaczynajmy, przychodząc po karty. Chcesz zmian? Zapraszam Cię do kart. Pomogę Ci, wesprę odnaleźć przyczynę, skutek zdarzenia, jak usprawnić, poprawić, by osiągnąć swój cel.
A nie takie, czy pan X będzie z panią Z. <laughs> Pozdrawiam Cię serdecznie, cudownego dnia Ci życzę. Karty to wspaniałe narzędzie, do którego serdecznie zapraszam. Najpierw zwróćcie uwagę, wejdźcie na moją stronkę, bo nie tylko kartomancją się zajmuję, również możecie u mnie znaleźć sesję reiki, tak, też się tymi zajmuję, mam drugi stopień reiki, jak i również oczyszczania, robię to czakralnie i wszelkiego rodzaju rytuały. Pozdrawiam Cię serdecznie, ezoja.pl, tam zaglądaj. Trzymaj się.